O! Możemy robić bossa.
Dobra, to zrobimy. Ja spróbuję ten trik ze stickiem zrobić. Widzę jednego gościa między South a Southeast.
Kurwa, mówiłem.
Dość daleko.
Idziemy z nim zatańczyć.
Easy peasy.
Tak, ja zrobię jeszcze pełny skan.
To jakiś kamper jest pewnie, co?
No to... Co, puszujemy gnoja?
No, wybornie.
To go.
Tak. Na wprost, przed nami. Jest.
Gdzie? Dostał.
Czego widzieliście?
Na lewo przeszedł. Ale jest ich więcej, są szeroko rozłożeni, to jest trójka.
Tak, właśnie wiedziałam jakiegoś.
Spierdalamy z powrotem.
Nie, nie, spuszujmy tego po lewej.
Dobra.
Będzie fight na exicie. Już nie ma co.
A ja mam psy na plecach.
Tu.
Jestem przy wyjściu.
Dobra. Odpalaj, odpalaj wyjście.
Jędrzej!
No. Super.
200 O, dobra, fuck, wychodzę.
Super, że ktoś tu kurwa zostawi koncentrację. Przecież jest jakiś kurwa absurd.
Jebany!
Fuck! No serio!
Kurwa, to się ładnie przygotowali.
Ja pierdolę. Kto zostawia pułapkę w takim miejscu?
Kurwa, zezowałam. Ale słabo.
Wyglądało na heada.
Nie, nie.
Schowaj się tu.
No ja nie wiem, nie? Ona to zajebiście trafia, ale ja mi nic nie wchodzi. No jak was spalą, to ja i tak nic nie zrobię, nie?
Bardziej z lewej.
Więc nie wiem, mam iść się dać zabić?
O! Nie no, zabijasz ich i nas podnosisz.
Mhm.
To jest proste.
Okay.
Nie. Możesz sobie podnieść. I w tym krzaku tak.
No.
Nie.
Nie, nie, tu, nie tu gdzie.
Chyba.
Spokojnie.
Kurwa.
Dobrze, kurwa. Leży. Lol.
<laughs> That was easy.
Leży. Lol.
Podnieś, okej, podnieś bounty.
Jezus.
A mogli sobie wyjść.
Mogli sobie wyjść, no.
Pijaku, obudź się.
I love alcohol.
Ale prawie.
Nie ruszaj się, nie ruszaj się, ej.
<laughs> To śmiesznie wygląda. <laughs>
Ja pierdolę. Brawo, brawo, Zuza. Brawo.
Dziękuję, dziękuję.